Cześć.
No cześć.
Cześć.
A co ty tak z gitarą łazisz?
No słuchajcie, bo dzisiaj była muzyka i sobie tak pomyślałem, że w ramach przeprosin za tą ostatnią moją piosenkę o komarze, tam pani się to troszeczkę nie spodobało, to pomyślałem, że ją przeproszę w taki autorski sposób i właśnie zagrałem jej piosenkę, nie?
No to bardzo ładnie.
Tu czekaj, ściszę telewizor. No dawaj. Jedziesz.
I to było tak. <clears throat> Jeden chciałby być żołnierzem, drugi chciałby być papieżem, jeden ładny, drugi brzydki, a ja kocham twoje cycki. Gdybym nosił morogacie albo żyłbym w celibacie, to bym uciekł, bym był szybki, aby zmacać twoje cycki. Jeśli mógłbym wybrać pracę za dowolnie jaką płacę, chciałbym zostać masażystą, robić masaż twoim cyckom. Wymacałem już jednego, zaraz pora na drugiego, bo nie jestem tak okrutny, by ten drugi miał być smutny.
Ding dong! Maciek, ale jak mogłeś piosenkę taką dla pani zaśpiewać? A jak pani to odbierze jakoś inaczej i będzie chciała, żebyś wymasował jej te cycki i co wtedy?
To był przekaz.
Przekaz. Wiesz, jak ludzie odbierają różne rzeczy.
No i to, fajna piosenka.
No.
Czekaj.
No fajna, bardzo fajna.
Ale podobała jej się chociaż?
Była w szoku.
A.